Okej, dla Grip News Krzysiu Klaczek.
Cześć, witam.
Witam, witam cię.
Witam was również, cześć.
Eee, Krzysiu, jesteśmy dzisiaj na stażu z Joe Moreira. No, jak oceniasz ten staż?
Ogólnie oceniam go bardzo pozytywnie, z tego względu, że dużo technik było takich początkujących, gdzie dużo nie robiłem w gi i fajnie było to sobie wszystko przypomnieć od początku.
Sądzisz, że techniki w gi pomagają w M M A?
Na początku wydaje mi się, że tak, dobrze jest sobie obyć to brazylijskie jiu-jitsu w kimonie, ale później jak chodzi o M M A, to lepiej chyba już jest submission robić, bez kimona.
Eee, już niedługo wystąpisz na najbliższej gali M M A, tak? Eee, powiedz, jak się przygotowujesz, jak forma?
Przygotowuję się w Koninie na tą chwilę, tutaj pod okiem trenera Ireneusza Mili oraz trenera boksu Saszy. Też pomagają mi ludzie z klubu Strefa, których serdecznie pozdrawiam. Darka, Krzyśka, oni pomagają mi się przygotować fizycznie, a jeżeli chodzi o technikę, to pomaga mi mój trener Ireneusz Mila, jak mówiłem, Sasza.
Powiedz, jak forma, jak, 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 jak się czujesz, jak samopoczucie?
Forma cały czas ją budujemy, jest jakaś na razie baza, ale no zostało sporo czasu, około siedmiu tygodni, więc musi być lepiej.
Mm.
Na razie powiedzmy, że jest w siedemdziesięciu procentach, a tak żeśmy doszli do stu trzydziestu, stu dwudziestu.
Mm.
<laughs> Żartuję oczywiście.
Nie, no, no będzie dobrze na pewno.
No.
E, powiedz mi, czy e, pewnie, pewnie już roz, roz, rozkminialiście swojego, wa-, waszego, twojego przeciwnika, e, jego słabe strony?
Przeciwnik jest dobry, jest Marcin. Na razie nie chciałbym cokolwiek mówić, że go rozkminialiśmy. Oglądaliśmy kilka walk, coś tam widzieliśmy i tyle na razie.
Mm. E, powiedz mi, widziałeś ostatnią walkę na pewno Piotrka Hallmanna w U F C. E, powiedz mi, jakie na tobie zrobiło wrażenie?
No, ogromne zrobiło dla mnie wrażenie, szczególnie pierwsza runda, jak wytrzymywał te middle kicki, no to zrobiło na mnie ogromne wrażenie, bo nie każdy po prostu by wytrzymał taki ból, więc ogromny szacunek dla Piotrka, dla mnie jest prawdziwym wojownikiem i no i zaprocentowało to w drugiej rundzie, że wygrał tą Kimurą. Naprawdę wielki szacunek dla Piotra, bo kawał dobrej roboty zrobił.
Mm, powiedz, y, Krzysiu, y, sądzisz, że, że, że wychodząc na takiej gali jak M M A, tak, no, no, sporej gali ze, spo-, ze sporą widownią, dasz sobie radę z presją, publiczność, światła, telewizja?
Ciężko mi jest to powiedzieć, bo nigdy nie walczyłem na takiej dużej gali.
Mm.
Pierwszą walkę stoczyłem w M M A również dla mnie na dużej gali, bo to była Quest Arena w Poznaniu.
Mm.
Wtedy jakoś sobie poradziłem z tą tremą. Myślę, jestem dobry myśli, że teraz jakoś też powinienem sobie poradzić. Wiadomo, no, zobaczymy, jak to będzie później wszystko na miejscu tam.
Mhm.
Ale jestem dobry myśli, no. Bo to wiadomo, jak się człowiek rozluźni, to ta walka będzie lepsza niż wyjdę spięty, więc wszystko zrobimy tak, żeby był na luzie.
Mhm.
Jak dobre będą przygotowania, będzie gaz, to wyjdziemy na luzie.
Będzie dobrze, będzie dobrze. W takim razie dziękujemy Ci za wywiad, Krzysiu. Życzymy oczywiście wygranej walki na M M A, tak?
Dziękuję bardzo.
Dobrej formy, zero kontuzji. Wszystkiego najlepszego, dzięki.
Dziękuję również i pozdrawiam wszystkich fanów M M A. Trzymajcie kciuki za mnie dwudziestego szóstego października w Gdańsku.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki, Krzyś.